Cześć, witajcie, z tej strony xXProGabrysXx, a to pierwszy odcinek z Sampa. Właśnie gram sobie na polskim serwerze zabawy. Jest nie tak późno, ponieważ jest godzina 22 jakoś tak, za 15, 22. I gram sobie. Ten odcinek zrobiłem, ponieważ dawno czegoś nie było na moim kanale. I chciałbym wam powiedzieć, co będzie teraz z serią Survival. Serią Survival zostanie jakby wyłączona. Dlaczego? Ponieważ właśnie dużo osób robi takie coś, a ja takiego czegoś nie lubię robić. I po prostu po co, skoro już dużo osób to robi. Jak już miałbym nagrywać, to na modach. A na modach, no, niezbytnio mam do tego kompa, tak? A bez kompa to właśnie, no, niezbyt zrobię coś, tak? Tak więc, no, widzicie, tak to jest. Trzeba tam iść, tak? I trzeba tutaj zaznaczyć Mount Chillout. Pojedziemy na górę Chillout. Jest to troszeczkę daleko, ale chyba z lotniska, z LV lot, z Las Venturas z lotniska będzie chyba szybciej. Tak, i mój tutaj nick to Krychaku. O taki tu. Krychaku. Ten nick wymyśliłem już bardzo, bardzo dawno temu, kiedy zacząłem właśnie grać na takich sampach. I właśnie tak sobie to pomyślałem, że zrobię i właśnie sobie tak gram. Rozumiecie? Biorę felgi, te, to, to, to. Jest tu coś takiego? Nie ma. Czyli bierzemy kolor złoty? Może być. O, ono zrobi się wygląda. Dobra. Pojedziemy dzisiaj na górę Mount Chillout i w każdym odcinku z Sampa, ponieważ tej serii nie będę chciał przerywać, ponieważ ta seria będzie bardzo fajna, myślę, jeżeli ją przyjmiecie po prostu. Wkrótce myślę, że zrobię poradnik, jak wgrać Sampa do GTA San Andreas, ponieważ musimy mieć GTA San Andreas, właśnie Sampa, którego trzeba pobrać na jednej stronie, a mnie to auto wyrzuca. Nagrałem to w 30 FPS-ach i powiem wam, że nie jest źle. Da się grać. 30 FPS-ów to tak jak w Minecrafcie mam. Zaraz zobaczę tylko, czy dobrze jadę, ale chyba dobrze. Tak mi się wydaje chociaż, że ja dobrze bardzo jadę. Dwójką naprawiamy samochód, to tak dla poradnika. Tutaj się da rozwalić, da się.
Dobra, klikniemy sobie H, sobie pojedziemy. Czy ja dobrze jadę? Właśnie nie wiem. Nie jadę drogami, bo to jest nieopłacalne, tak? Wolę tak jechać. Ale chyba dobrze. Teraz do Monchilout jest chyba tędy. Dobra, zobaczymy zaraz. Zresztą... O kurde. No to auto zarzuca. Ono jest niskoprofilowe, a takich aut to ja właśnie nie lubię. Ale ładnie wyglądało, to je wziąłem. Dobra. On chyba spadnie, dobra. Pojedziemy na energię dalej. Na energię. Dobrze, ale czy to działa? Kontrol. O kuźwa, co ja zrobiłem? Zagapiłem się. Ale dobra, tu jest łódź. To gicek. Trzeba chyba... Będzie trzeba... O. Dobra. Trzeba tu. Aha, to jest kontrol, ja klikam, a nie shift. Ja mam ustawienie tutaj właśnie pod shiftem. Ja po prostu sobie skaczę i to jest moim minusem, bo nie przestawiłem tego przed odcinkiem. Energię. Tak jakby ktoś tu był i coś naprawił przed chwilą. No teraz taki był przed chwilą właśnie dźwięk. Dobrze. Czy ja dobrze jadę? No, chyba nie. No nie wiem. Dajcie mi zobaczyć, bo gdzie ja to jestem? Pojadę tu, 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 dobra. Dobra. Jak najbliższym skręcie będziemy musieli właśnie skręcić, czyli tutaj to będzie, tak? Tu. To, dobra, nie zjadę w dół. O Boże, jak ja jadę. No właśnie, na motorze to mi się tak trochę źle jedzie, ale dobra. Tu jest... No jedziemy chyba dobrze, w stronę Monchilloutu. IP serwera podam w opisie. Dodatkowo podam mojego TeamSpeaka, który dokładnie nie jest mój, ale wspólny jest. I właśnie podam niego IP. Dobrze, powiem wam, że niedaleko jesteśmy chyba. Ale tak mi się chociaż wydaje. Na tą górę wyjedziemy i myślę, że z niej jeszcze zjedziemy w dosyć ciekawy sposób. Taką chociaż mam nadzieję, ale... Czy na nią chociaż wyjadę, to ja nie wiem. O kuźwa, źle.
Źle czy dobrze? No pewnie, że źle. Chyba. Muszę znowu zobaczyć. Jeżeli tutaj skręcę, to nie wyjadę prosto. Czyli dobrze. Dobrze chciałem jechać, a skręciłem tu. Czekajcie, kontrol. O, działa to jeszcze. Właśnie rampę taką daję. I jestem malutko przeziębiony, więc no widzicie, że troszeczkę mówię przez jakby nos, czy jakby to mógł powiedzieć. To jest Mount Chillout chyba. Tak, to jest Mount Chillout. Więc będziemy musieli wjechać na tę górę. Tylko gdzie to ma wjazd? Oj Boże. Jedyny. Ja to... Kurde. To ma chyba wjazd od drugiej strony. O, super. Nie chcę mi się tego objeżdżać. Czy muszę zawrócić, czy jadę dobrze? Przez taką rzekę. To tutaj to jest ta rzeka? Czekajcie. Chyba tam trzeba przejechać, tak? Tam. Pewnie, że tam. Tylko jak ja tam niby przyjadę? Dobra, pojedziemy naokoło jakoś. Bo gdzieś musi być przejazd tej góry, tak? Aha, spoko, nie zauważyłem tego. O Boże, co ja zrobiłem? Boże. Boże, Boże, Boże. Jaki ja mam, powiedzcie mi, ping? 56. Dobra, git jest. A powiedzcie mi 11 tysięcy. Teraz mam 17, dobra. W następnym odcinku pokażę wam może parę gier, tylko będę musiał na nie się przygotować, że one będą. I wtedy szybko włączę nagrywanie. Bo tak, to teraz to nawet to nic nie zrobię. Nawet, więc... Dobra. NLG. O, las. To będę miał tylko 28 tych FPS-ów, ale dobra. Da się, da się. SN.
Dobra, pójdziemy, powiem wam, na SM. Czyli pokażę wam jeden jednak z tych trybów. No to uznajmy, że dzisiaj jednak nie pojedziemy na Mount Chillout, ale uznajmy, że i pojechaliśmy po prostu gdzieś. Bo 9 osób zapisało się na Siano. Czyli no trochę by poszedł ten odcinek. Dobra, w sianie nie jestem zbyt dobry. Chodzi tu o to, że dostajemy pistolet i mamy jeden strzał i patrzcie. Tak, musimy typów spychać, tak on się co chwilę regeneruje. Dobra, prawie rzuciliśmy typa. O, właśnie, już spadłem. No, nie jestem, powiem wam, dobry w siano. Ale myślę, że wiecie co, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach ze Sampa, które mam nadzieję, że będą się wcześniej pojawiały. Do zobaczenia. Cześć!